Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Kolej... Kolejnego pięknego dnia na Phuquoc.
<laughs>
E, słuchajcie, my dzisiaj będziemy po domowemu trochę, bo, bo mówię, no tak się składa, że jak doświadczenie pokazuje, to niestety jak się ma dom i nie ma się sprzątaczek, to trzeba zasuwać. Także widzicie, mamy pełno liści w basenie. Do basenu co prawda pan przychodzi, ale on przychodzi raz w tygodniu, a to są liście z jednego dnia. Widzicie te na dnie, coś tam, tu wszędzie. Zresztą produkcja tego materiału zielonego jest taka, że wiecie, ja tu sprzątam non stop, a, a wszędzie jest pełno liści, tak? E, co więcej wam powiem, no porobiliśmy prania już. Wiemy, że porozwierzane jak na dziadach po prostu, ale my jesteśmy wakacyjnie, także sznurków nie za bardzo. Jest jeden, ale niestety, niestety w porze deszczowej on niekoniecznie zdaje, e, daje sobie radę, ponieważ jest bez daszku żadnego, więc, więc mówię, boimy się, że nam zacznie padać i, i będziemy prali w nieskończoność i suszyli rzeczy. Także w tej chwili wybieramy się po zakup latarki. Dlaczego latarki? No bo tych węży tu trochę jest i ta latarka nam się na pewno przyda. Prawda?
Tak.
Kto z sobą nosi, ten się nie wnosi. A ktoś nam mówił, żebyśmy e, ten, żebyśmy zaku- sobie zakupili jakąś w miarę choćby dobrą latarkę.
<laughs> Mhm.
Także jedziemy jej poszukać.
Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować Agnieszce za postawienie nam kawy. I chciałam powiedzieć, że nawet wszystkie żaby wokoło też nam dziękują, znaczy też Tobie dziękują. <laughs>
Chwila, chwila, Ewuniu, a może Agnieszka chciałaby mieć podziękowanie ode mnie? Dziękuję serdecznie za postawienie nam, a może mnie, kawy. <laughs> Dzięki, Aga.
Dziękujemy.
No to tak, misja zakończyła się sukcesem. Byliśmy, pojechaliśmy, kupiliśmy. Mamy latarkę, no ona na pewno nie jest najlepszą latarką na świecie, ale w ogóle ciężko było znaleźć gdzieś, gdzieś latarki, które, które cokolwiek robią. No i kupiliśmy w końcu taką. Ona kosztowała nas trzydzieści pięć tysięcy dongów. Oprócz tego dokupiłem sobie jeszcze taki notesik, proszę bardzo. W nim będę notował nasze wydatki, żebyśmy byli bardziej zorganizowani przy podliczeniach. Notesik, ten notesik jest zwykły, po prostu. Taki remember me. Notatki. No i, no i co? No i notesik kosztował mnie czterdzieści tysięcy dongów i kupiliśmy jeszcze, jeszcze proszek. Taki niewielki, półkilowy to jest chyba, albo czterysta gram. Omo, proszę bardzo. Mamy tutaj Omo. I ten proszek, ten proszek muszę zerknąć na rachunek, bo oczywiście już nie doczytałem, nie zapamiętałem. Kosztował nas trzydzieści siedem tysięcy dongów. Te dziesięć tysięcy, które tu widzicie dodatkowe, to są za dwie gąbki do zmywania. No, wróciliśmy z tego, było bardzo gorąco, trzeba, aż się nie dało nic robić po prostu. Ale teraz już jest po południu, więc zabieramy się powoli za sprzątanie. Ewa, widzę, zaczyna obmiatać.
Ogarnianie.
Jak to mówią, właściwy człowiek na właściwym miejscu. No to ja zabiorę się za przód ogrodu. Słuchajcie, ta produkcja materiału zielonego, tak to określę, jest, jest tutaj niesamowita. Te liście non-stop rosną i non-stop spadają po prostu. Także, także zabieram się za robotę, bo mówię, wolę, wolę mieć te liście ogarnięte, żeby mi się pod nimi nic nie chowało.
Jabłka trzęsiesz?
No trzęsę co mogę, kochana, bo mówię, no to, no to i tak zaraz na, na spadają, ale chociaż trochę, no.
Hmm.
A mówię, a to jest dobre rozwiązanie, żeby trochę obtrzęść. Tak mi się wydaje.
Dokładnie.
O, jakie znalezisko. Proszę bardzo. Muszla, ślimora. Nie wiem, chyba go tam nie ma. A nie, może coś jest. Idź sobie mieszkać tam. No i zobaczcie, to jest tylko tak troszkę przegarnięte, a patrzcie, ile liści już zebrałem. Tutaj jedna kupa. Tam mam drugą. Jeszcze tutaj poogarniam to te maleńkie trochę, no i będę, będę szedł dalej ze sprzątaniem. Ewunia mi tam po-, pomaga, bo podjazd też jest zamiatany, także niedługo będzie czysto. To zabieramy się za basen. Oczywiście procedura bardzo podobna, czyli najpierw obtrzęsiemy drzewo.
<laughs> Zostaw jakiegoś liścia chociaż.
No Ewa, i tak zaraz to odrośnie, wszystko wpada tu do basenu.
No wpada, no wpada, no to są takie, wiesz.
No to są uroki po prostu posiadania basenu, tak?
Hmm.
Najgorzej to są, wiecie co? Najgorzej to jest to, że część tych liści, jak one już chwilę są w wodzie, to one toną i te z wierzchu to jest dosyć łatwo zebrać. A te od spodu to już trzeba się troszkę pobawić. No mówię, przychodzi tu ktoś ten basen czyścić, ale raz w tygodniu, a, a taka sytuacja, o, żaba mi wyskoczyła.
Gdzie masz?
Co? No nie, no już wyskoczyła.
A co, pływała?
Tak.
Mhm.
To jest właściwie codziennie. Dobra. Oblecimy najpierw te.
Czyli co, lecisz, kwiatuszki zbierasz, tak?
Lecę, kwiatki zbieram, kochanie.
Tam coś jeszcze ci pływa z tyłu chyba.
Wiesz co, i tak ja to będę musiał kilka razy, kilka razy oblecieć.
Żaba tam pływa? Co to jest? Nie, to jakiś liściu taki. Myślałam, że to żaba taka bida.
Nie toń. Mówię, później człowiek ma problem ze zgarnięciem tego, jak to na dół pójdzie. Ale też ci, Ewa, powiem, że się człowiek uczy, no bo ja nigdy basenu nie czyściłem, tak? A teraz widzę, że pierwszy raz miałem problem z wyławianiem różnych rzeczy, a teraz mi łatwiej to idzie.
Jak to będziesz robił po raz setny, jak to będzie ci szło?
Aż tak długo tu zostajemy?
No.
Czy planujesz zakup domu z basenem?
Hmm, kto to wie? Nie mogę wszystkiego zdradzić.
A kochanie, ty kiedy do mnie przyjdziesz?
Nie przyjdę.
Chodź.
Nie.
No nie bądź taka, chodź.
Hmm.
No nie bój się.
Co się stało?
Nic, nie trzepnąłem się głową w ten.
Znowu?
No, znowu będę narzekał, że mi guza nabiłaś.
No właśnie. Proszę bardzo.
Co, kochanie? To dla mnie?
Dostaniesz jedno piwko. Zasłużyłeś sobie.
To daj tu do bagażniku, daj koteczku, daj. No już podaj.
Nie mogę jednym paluchem.
Jak jedno, bo ja sobie otworzę, tylko mi podaj.
Tak? Proszę bardzo.
Mi się nie chce wynurzać, kotku. O, dziękować. Patrz, patrz.
Smakuje?
Na zdrowie wszystkim.
Ale dobre. Mm.
O, to jest co? No dobrze, mamy wieczór, to przeprowadzę pierwszy test latarki. Naładowana, tak? Proszę bardzo, odłączymy ją. Tu się to chyba chowa. Nie spodziewam się wiele, ale zobaczmy, czy to świeci. Nie, no coś tam świeci. Coś ta latarka świeci. Nie jest idealna. Nie mamy się co czarować. Widziałem dużo lepsze, ale, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. No taka, taka była. No mówię, szkoda, żeśmy nie wzięli tych, tych co w Kambodży zostały, bo to jednak było zdecydowanie lepsze latarki mamy. Ale człowiek nie pomyślał, to i nie wziął. Tak wypada test latarkowy. Nie no, nie ma co narzekać, jak na latarkę za takie grosze, to ona całkiem daleko niesie. Nie wiem, czy to widać, ale tam, patrzcie, to jest pierwszy płotek, drugi płotek, trzeci płotek, tam jest czwarty płotek i tam jeszcze drzewa oświetla. No to, no to nie można narzekać. Szczególnie, że kosztowała nas trzydzieści pięć tysięcy. No to uważam, że ona daje radę. Daje, daje, daje. Tak, tak, bo to jest, to jest dosyć daleko. Jak na taką latareczkę to ona naprawdę daje radę. No i ma jeszcze taką opcję o lampki nocnej, czy coś tam, jakbyście chcieli wiedzieć. Choć nie wiem, czy to ważna funkcja.
To na zakończenie odcinka w końcu te obiecane nasze, nasze podliczenia. Oczywiście będę tutaj się wspomagał notesikiem, który skądinąd dzisiaj zakupiony został, bo, bo nie zapamiętam wszystkiego. Mówimy w tym momencie o kwietniu, prawda?
Mhm.
Mówimy o tych, o tym czasie, w którym podróżowaliśmy po Wietnamie, czyli właściwie jak oglądaliście nasze odcinki, to jest Saigon, co dalej było? Nha Trang, Da Nang, no i nasz powrót do Phnom Penh.
Phnom Penh.
I to chyba na tym kończył się mniej więcej nasz miesiąc, jeżeli dobrze, dobrze pamiętam daty. No a teraz podsumowanie wydatków w podróży. Tak, oczywiście jak zwykle podajemy, że zapłaciliśmy za ubezpieczenia nasze sześćdziesiąt dolarów, za wizę w Kambodży dalej doliczamy sześćdziesiąt siedem dolarów. A cała reszta to jest tak, no wydaliśmy około pięćset dolarów na hotele. Transport, no to, no to jak oglądaliście filmy, to, to widzieliście, że jeździliśmy tymi autobusami nocnymi kilkakrotnie, jakieś tam taksówki w niektórych momentach były, jakieś e, co? No przemieszczaliśmy się pomiędzy miastami oczywiście. Do tego, do tego jeszcze jest powrót z Da Nang do Phnom Penh wliczony samolotem. Także transport wyniósł nas czterysta dwadzieścia cztery dolary. No a poza tym no dalej już nie byliśmy w stanie rozliczyć, rozliczyć dokładnie co za co, za ile.
Mm.
Ale cała reszta, czyli te wszystkie jedzenia, które jedliśmy, wszystkie przyjemności, bilety, no, no, no wszystko, co widzieliście na naszych filmach, kosztowało nas sześćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów. Tak mi wyszło z naszych rozliczeń. Czyli ogólnie wydaliśmy na naszą dwójkę tysiąc siedemset czterdzieści pięć dolarów na tą miesięczną podróż po tutaj Azji.
Mhm.
E, czy to dużo, czy mało? Sami powiedzcie. Ja powiem jedną rzecz. Mnie się wydaje, że to nie jest bardzo dużo, bo to tak przeliczyłem tak na wstępnie, wstępnie na polski, to mi wyszło, że wydaliśmy mniej więcej po trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych na osobę. Przez miesiąc, śpiąc w hotelach, jedząc na mieście, podróżując.
Podróże cały czas.
No i przyjemności, bo to też były te, Ewa, wiesz, te bilety, które żeśmy płacili do, do wstępu, nie wstępu.
No i przyjemności. Tak, tak, tak.
Tam niektóre były całkiem, całkiem spore, spore sumy.
Tak.
No może nie kosmicznie duże, ale, ale były stosunkowo duże, tak uważam, bo tam do, na ten wjazd w Danang, gdzie myśmy pojechali na ten, ten zamek średniowieczny, to tam było, dobrze mówię?
Mm. Tak, tak. No. Mhm.
Dobrze.
Tak.
No to tam myśmy zapłacili, już nie pamiętam ile, ale pamiętam, że to była znacząca suma, tak bym powiedział.
Mhm.
Także wiecie, no da się, da się. Ho Chi Minh, Nha Trang, Nha Trang, Da Nang i powrót do Phnom Penh trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt P L N od osoby.
Nie, ciao, Danang.
Dziękujemy. Jeszcze dobranoc powiedz.
Dobranoc.
Dobranoc Państwu. <laughs>